Siemano, z tej strony Kacperix, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy klienta o nazwie CheatBreaker i pewnie dużo osób z was słyszało o tym kliencie, że jest to podróba Lunara, także dzisiaj to w sumie sprawdzimy. Tak jak w każdym odcinku z tej serii, test dzielimy na trzy części, w pierwszej sprawdzimy launcher tego klienta, w drugiej jego modyfikację już w samej grze, a w trzeciej oczywiście sam gameplay. Jeżeli odcinek się wam spodoba, to byłbym wdzięczny, jakbyście zostawili pod nim łapkę w górę, a jak ktoś jest nowy, to fajnie by było, jakby dał suba, bo czemu nie? A teraz bez zbędnego gadania zapraszam was już do oglądania całego odcinka. Znajdujemy się już w launcherze tego klienta i jak możecie zauważyć, jest on bardzo podobny do Lunara, nawet że prawie identyczny, ale jednak wykonany dziesięć razy gorzej. Zakładki, jak i sam design są bardzo podobne, jednak nie wszystko się tutaj zgadza, no jest to po prostu słabiej wykonane, co nie? Na środku mamy przycisk Launch i mamy do wyboru dwie wersje, jeden osiem dziewięć oraz jeden siedem dziesięć. Więcej wersji na tym kliencie niestety nie znajdziemy. Na dole mamy tutaj jakieś y, chyba aktualności, coś tego typu. W prawym górnym rogu mamy możliwość zalogowania się na konto premium, a tutaj mamy zakładki. Przejdźmy teraz do zakładki servers i tutaj są chyba serwery partnerskie tego klienta. Następnie zakładka settings, czyli przydzielenie ramu, y, tutaj jakieś specyfikacje, widzicie na przykład teraz mojego komputera, y, i zakładka about, czyli coś o tym kliencie. Tak to właśnie się prezentuje, tak jak mówiłem, jest on bardzo podobny do y, Lunar klienta, co już pewnie widzieliście i po tytule, i wszystkim. Także czegoś super innowacyjnego w tym launcherze to niestety no nie znajdziemy. Po wejściu już do samej gry ukazuje nam się oczom taki oto ekran i to już akurat jest zrobione no prawie że jeden do jeden. A powiedziałem prawie, bo jedyne co jest tutaj zmienione, to tak naprawdę logo tego klienta i jego nazwa. I na tym zmiany się w sumie kończą. Nie ma co tutaj się za bardzo rozpowiadać na ten temat, bo zapewne wiecie, jak to wygląda menu Lunara i tak dalej. Także lecimy już teraz do ustawień samych modyfikacji tego klienta. Jesteśmy już w Minecrafcie i klikamy sobie prawy shift i tak to się właśnie prezentuje. Mamy tutaj oczywiście logo tego klienta, settings oraz cosmetics. Cosmetics to jest coś, czego na Lunarze nie ma, reszta wygląda tak naprawdę tak samo. Także wchodzimy sobie do tej drugiej zakładki i ten klient oferuje właśnie darmowe pelerynki. Jest ich tutaj naprawdę dużo i możemy sobie w sumie wszystkie je wybierać i ustawiać sobie. Mamy również skrzydełka do wyboru, też jest ich naprawdę całkiem no sporo w sumie. Mamy również zakładkę emotki, ale tutaj emotek no to w sumie żadnych niestety nie ma. I myślę właśnie, że jeżeli ktoś na tym kliencie już gra, to decyduje się na niego ze względu na te darmowe kosmetyki, że może sobie ustawić jakąś fajną pelerynkę, jakieś fajne skrzydełka, no bo tak poza tym to w sumie nie wiem, czemu tu ludzie grają. Jesteśmy teraz w drugiej zakładce, czyli settings, i również wygląda ona no prawie że identycznie jak na Lunarze, ale jednak tych modyfikacji jest tutaj troszeczkę mniej. Mamy takie podstawowe rzeczy jak jakieś keystrokesy, F P S-y, C P S-y, motion blur, czy na przykład time changer, ale tak jak powiedziałem, paru modyfikacji tutaj brakuje i na przykład nie znalazłem tutaj T N T Timera. Myślę, że jakbym chwilę poszukał, to nie znalazłbym jeszcze wielu rzeczy. Mamy również zakładkę settings, tutaj jakieś rzeczy odnośnie klienta, performance, controls, wszystko wygląda tak samo oraz waypointy i na tym w sumie kończą się ustawienia tego klienta.
Także teraz lecimy już na pierwszą arenę w dzisiejszym odcinku. No i jesteśmy już na pierwszej arenie i wspominałem wam, że na tym kliencie są darmowe dodatki, to też se wziąłem jak za darmo. Jak za darmo to trzeba brać, widzowie, pamiętajcie. W ogóle też nie wczytało mi modelu łóżka tutaj i nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że to przez tego klienta, bo cały czas gram na tym samym teksturpaku, czyli moim. Swoją drogą to, jeżeli chcecie pobrać tego teksturpaka, to wpadajcie na Discorda, tam jest do pobrania. Także wydaje mi się, że jest tutaj jak aktualnie jakiś problem z wczytywaniem modeli łóżka na tym kliencie, bo tak jak mówię, na wszystkich innych klientach działało mi to normalnie, także no, dziwna sprawa. Ale mniejsza o to, my wybierzemy się teraz tutaj do białego i w ogóle teraz możecie zobaczyć moje F P S-y i wydaje mi się, że mam na tym kliencie więcej F P S-ów niż na takim prawdziwym Lunarze. Jednak jak tak chwilę pomyślałem, to myślę, że przekłada się to ze względu na to, że na tym kliencie jest po prostu mniej modyfikacji do włączenia e, i tak dalej. Czekajcie, biały ma łóżko? Nie ma, nie ma, to zabijemy go. No i tutaj w tym momencie już będzie po białym. Także myślę właśnie, że dlatego mam więcej F P S-ów, że jest tu po prostu mniej rzeczy na tym kliencie dodanych. Nie masz tak wiele modyfikacji do włączenia jak na Lunarze, no dlatego po prostu mam więcej. Idzie tutaj do mnie różowy, yy, także oj, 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 cofnął się. No i jeszcze sobie refa zjadł, on będzie chciał mnie zrzucić i chyba mu się uda, chociaż no nie udało mu się zrzucić, ale i tak mnie zabił. I kurde, straciłem łóżko i przyszedł do mnie, no nie, on ma żelazny miecz. Zabiłem go. Ogólnie klient sam w sobie, szczerze mówiąc, nie jest taki zły, bo można na nim normalnie fajnie pograć. Również są te darmowe kosmetyki, a jeżeli ktoś ma taką smykałkę do tych kosmetyków i lubi po prostu je mieć, no to to jest coś w sam raz dla niego, nie? Ale jest to również klient premium, także myślę, że ten klient ludzie wybierają czasami, żeby na nim pograć tylko ze względu na te kosmetyki, bo więcej modyfikacji niż taki Lunar czy coś, no to on tak naprawdę nie ma, więc nie wiem, czemu ludzie tak na nim grają. No tylko ze względu na te kosmetyki chyba. Też tutaj na tabie teraz widzicie, wyświetla się taka ikonka Cheatbreakera. Tak jak w sumie w każdym kliencie, nic nowego. Zostały mi ogólnie dwie osoby na tej arenie, które mają łóżko, a ja nie mam, także wybierzemy się do zielonego i od zielonego pójdziemy do żółtego. Tak. Tutaj polecę sobie fireballem, mam nadzieję, że dolecę. Dobra, doleciałem. Żółty tam sobie poleciał na środek, chyba nawet mnie nie zauważył, także dobrze wyszło. Biorę szybko firebolla e, i lecę niszczyć mu y, te łóżko. Oby się udało. Ogólnie w komentarzach piszcie oczywiście pomysły na następne klienty, jakie chcecie zobaczyć w odcinkach z tej serii. No bo tych klientów już dużo nagrałem, ale ja wiem, że ich dużo jeszcze jest. I wyszło tak, że zostałem sam ja i różowy, bo zniszczyli sobie łóżko nawzajem. Znaczy ja zniszczyłem, jeszcze mi podziękował. Nie ma sprawy. Dobra, i mam tutaj różowego przede mną. Czekajcie, bo on coś... Okej, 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 okej. Kłopoty Najmana, że tak powiem. No i dupa, a nie kłopoty. Jesteśmy już na drugiej arenie i strasznie irytuje mnie to, że nie ma modelu mojego łóżka. A było takie piękne. Ogólnie możecie dać znać, czy kiedykolwiek graliście na tym kliencie, bo jestem w sumie ciekaw. Akurat ten klient myślę, że jest taki, że każdy chociaż raz kiedyś o nim słyszał. Nie tak jak niektóre klienty, które nagrywałem, o których nikt nigdy nie słyszał i potem mi piszecie, Że co ja w ogóle nagrywam. Także jestem ciekaw, czy kiedyś graliście na tym kliencie. Ja sobie zabijam żółtego, proszę bardzo, łóżeczko zniszczone. Odłożę sobie złoto do Ender Chesta i rzeczy, bo pewnie mnie zabije. No, chyba że wykaże się umiejętnościami. O, dobra, idzie do mnie. Spróbujmy go jeszcze zabić. Chociaż czekajcie. A, dobra. Jednak nie. Szybko lecę go dobić, tam widzę, że jeszcze niebieski do niego teraz przyleciał, także... O, klepią się tutaj, to ja się wbiję na trzeciego. E, sorry, tak na trzeciego to się nie powinno wbijać, ale no, wyszło jak wyszło. Właśnie też zapomniałem wspomnieć, że nie ma na tym kliencie T N T timera i... No właśnie, i nie ma T N T timera, ja grać nie umiem. Akurat dla mnie T N T timer jako opcja to się bardzo przydaje, bo jednak patrzysz sekundy, jak jest już na przykład dwie sekundy, to se skaczesz i, i se lecisz, nie? W ogóle ta seria już ma tyle odcinków, nie, w sumie to nie wiem dokładnie ile, ale na pewno myślę, że tak z piętnaście, coś koło tego. Jestem ciekaw, ile jeszcze odcinków z tej serii będzie, a to wszystko zależy tak naprawdę od was, e, ile tych klientów po prostu mi napiszecie, ile ich wymyślicie, bo ja postaram się nagrać każdy. Dobra, polecimy sobie tutaj z Firebola, proszę bardzo, cyk. I czekajcie, niebieski powinien być gdzieś tutaj, on już chyba sobie poszedł. Właśnie, też nie ma takiego zooma, tego, wiecie, tej animacji. Proszę bardzo, jestem już u czerwonego i teraz niebieski jest... Nie, to jest... Co to jest za team? Różowy chyba. Dobra, również sobie polecimy z Firebola. Oj, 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 spokojnie. Taktyczny ref. Proszę bardzo. I teraz do różowego. A różowy chyba na awku stoi, to sorry mordo. A, się obudził. No i wygrałem. Ej, szybka arena, ta pierwsza coś nie poszła, ale lecimy na jeszcze jedną. Jesteśmy już na trzeciej arenie i patrzcie, jaka arena, taka serduszka, to idealnie pasuje do dzisiejszego dnia, bo nagrywam to ogólnie w Dzień Kobiet, także no taka arena się trafiła. Różowa arena, jeszcze różowy skin się trafił. No pięknie. Widzę, że biały już tam zaczął sobie obudowywać łóżko, ja sobie T N T kupiłem, także zaraz do niego polecę T N T jumpem pewnie, albo może lepiej się dobudować normalnie. Już w sumie jestem u białego, on tutaj na mnie czeka, nie wiem, co on próbuje zrobić za bardzo, ale zeskoczmy na niego i sobie go hitnijmy. No i w sumie to już powinno być yy, po białym. No, było blisko, ale się udało. No i rzeczywiście jest już po białym. Fajnie by było, jakbym go jeszcze od razu zabił, chociaż z tym to może być już nie lada problem, chociaż... No dobra. Jednak coś umiem w te Bedwarsy. Ale tak ogólnie patrząc na tego klienta, gra się całkiem przyjemnie, niby mam więcej F P S-ów, chociaż już przy takiej ilości F P S-ów dużej różnicy to nie robi, czy masz sto więcej, czy co mniej. E, Chociaż jeżeli ktoś ma na przykład słabszy komputer, e, bądź po prostu ma mniej F P S-ów na innych klientach i tak dalej, to myślę, że dla niego byłoby to fajne rozwiązanie, również te darmowe kosmetyki. Jednak ja bym nie był w stanie w sumie się przerzucić na takiego klienta, jakoś mi to za bardzo w sumie nie odpowiada. Możecie napisać w komentarzach, co wy sądzicie o tym kliencie, chętnie poczytam wasze opinie. E, Już się pytałem właśnie, czy kiedyś na nim graliście, to właśnie możecie napisać i co o nim sądzicie. Czy myślicie, że moglibyście się na taki klient przerzucić, żeby sobie pograć, e, czy nie za bardzo. Tak jak w tytule macie nawet napisane, że jest to wielka podróba Lunara, to jestem ciekaw, z jakiego faktu to wynikło. Czy twórca tego klienta po prostu postanowił sobie zrobić prawie że identycznego klienta, Bo mu się tamten podobał, nie wiem. Czy, czy po prostu jest to jakaś współpraca między tymi dwoma klientami? Może ktoś akurat y, zna się na tym temacie, kiedyś o tym czytał, czy się dowiedział, to chętnie możecie napisać, chętnie przeczytam, nie? Bo w sumie aż takiej dużej podróby klienta jakiegoś to jeszcze za bardzo nie widziałem, bo ten jest prawie że jeden do jeden. Pokazywałem wam tutaj wszystko, ustawienia, launcher, no wszystko jest prawie że jeden do jeden, tylko no po prostu gorzej wykonane, no bo wiadomo, nie będzie lepiej wykonane niż oryginał, co nie? Ej, tutaj poszedł jeszcze czerwony, ja nie wiem, czy on mnie nie zauważył nawet, czy co, ale spróbujmy go zabić w takim razie. Oj. Oj, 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 oj. Dobra, udało się, jedno serduszko. A tutaj zaraz obok mamy pana żółtego, który nie ma łóżka, także moglibyśmy się tam do niego wybrać, tylko czy ja tam dolecę? No zaraz się przekonamy. Dobra, żółty postanowił sobie uciekać, to mogę już lecieć w sumie. Dobra, kolego, ja wiem, co ty próbujesz, ale to ci się nie uda. No właśnie, bo on beda nie ma z tego, co widzę na scoreboardzie teraz. Trzeba go zabić. Chyba się trochę pogubił kolega i tak w kółko zaczął biegać, ale no, już go nie ma. I został mi na tej arenie jeszcze czerwony. Czerwony jest tutaj, także w sumie nie ma co przedłużać. O, od razu do niego pójdę. Może się uda również zniszczyć łóżko od razu. Wiecie co? Zrobiłbym coś takiego. I w sumie dobrze zrobiłem. Niszczę od razu mu łóżko, proszę bardzo. I co on spróbuje zrobić? To w takim wypadku, kurde, nie mam wełny. No właśnie. Nie powiem, przydałoby się tą arenę wygrać, bo całkiem fajnie już ona mi poszła. Ta pierwsza to tylko jakaś nieszczęśliwa była taka. O nie, koleś jest cały diaksowy. Chyba się w głowie poprzewracało komuś. Wiecie co, też zebrałem emeraldy, biorę szybko diaksy i też się ulepszam, bo nie będę walczyć z całym diaksowym gościem. On jeszcze nawet miecz diaksowy skupił, no co za chłop. <laughs> Teraz to on sobie tutaj czeka na mnie, ale ja w sumie też mógłbym sobie jeszcze kupić diaksowy mieczyk, bo trochę średnio to widzę. No właśnie, on coś tutaj próbuje zdziałać, ale mu nie wychodzi za bardzo. Ciekawe, czy ma firebola jeszcze. No dobra, wiecie co, zaryzykujemy i spróbujemy się z nim pobić. Okej, okej, okej. No i dostał strefę na łeb. No i koniec w sumie.